Świetna inicjatywa, świetne wydarzenie, bo to już kolejne świetne wydarzenie, jeżeli chodzi o takie wydarzenia związane z jubileuszem kobiet, bo ja odnoszę się stricte do, do kwestii kobiet w policji, które mają ogromny wpływ na te wszystkie struktury policyjne. Kobiety liderki bardzo często zajmują te stanowiska kierownicze, stanowiska w różnych pionach, tych operacyjnych, gdzie, liderują, gdzie liderują całym męskim zespołom.
Ta dzisiejsza konferencja pokazuje, że tematów wokół bezpieczeństwa jest tak dużo, że właściwie moglibyśmy spędzić tutaj kolejne dwie, trzy godziny i bardzo szeroko o tym dyskutować. Właściwie to jest niekończący się ostatnio temat i cieszę się, że możemy podejmować ten temat tutaj w tej dzielnicy, w której obecnie pracuję, i na pewno było tutaj dzisiaj bardzo dużo inspiracji, bardzo dużo ciekawych informacji, które chętnie po prostu zastosuję w swoim życiu prywatnym.
Ja przede wszystkim chciałabym wszystkie kobiety zaprosić do właśnie do Wojsk Obrony Terytorialnej, bo uważam, że nie ma lepszego miejsca e, niż właśnie nasza, nasza służba, dlatego że w naszej służbie możemy pogodzić e, rolę mamy, e, rolę e, swoją jakąś zawodową, jeśli pracujemy, ze służbą.
To już trzecie wydarzenie, kiedy mam przyjemność być prelegentką właśnie na Targówku. To ogromne wyróżnienie i też cieszę się, że to tak wszystko prężnie działa. I bardzo mi się podoba to, że za każdym razem są tak zapraszani różni goście z różnych obszarów. Tutaj również służby mundurowe i z uczelni i przedsiębiorczynie, bo to zawsze daje fajną perspektywę i też pokazuje, że można się realizować jako kobiety, jako przedsiębiorczynie w bardzo różnych obszarach zawodowych.
Jesteśmy w, na Targówku, miesiąc marzec, miesiącem kobiet i jesteśmy tutaj po to, żeby mówić o bezpieczeństwie kobiet. Bezpieczeństwie z perspektywy tego, jak jesteśmy chronione jako kobiety na zewnątrz, ale też jak możemy zadbać o swoje bezpieczeństwo same.
Po dzisiejszym spotkaniu wynoszę bardzo dużo pozytywnej energii, dużo doświadczeń naszych koleżanek, które osiągnęły duże sukcesy. Fajnie spojrzeć z innej strony na różne tematy, również bezpieczeństwa w sieci, tudzież bezpieczeństwa w życiu, bezpieczeństwa ekonomicznego.
Bardzo energetyzujące spotkanie dla kobiet. Mamy mnóstwo recept dla pań i zachęcamy do tego, abyśmy my, kobiety, były, wynotowałam sobie, więc będę patrzeć z kartki, odważne, uważne, rozważne, czujne, odporne, rozsądne, odpowiedzialne, współczujące, przede wszystkim otwarte. Szanowne panie, zachęcamy do udziału w kolejnych wydarzeniach organizowanych przez Forum Przedsiębiorców. Dziękuję wszystkim panelistkom za udział. Dziękuję pani Magdalenie Roguskiej, sekretarz stanu w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów. Dziękuję przedstawicielkom służb, komendantce Straży Miejskiej, pani Magdalenie Ejsmont, przedstawicielom Policji, Straży Pożarnej, a także Stołecznej Brygadzie Obrony Terytorialnej. Dziękuję naszym przedsiębiorczyniom, dziękuję przedstawicielkom W S B Merito. Naprawdę bardzo energetyzujące, motywujące spotkanie i zachęcam mieszkańców i mieszkanki do tego, abyście uczestniczyli w kolejnych, następne już piętnastego czerwca.